Dzień dobry. Zepsuć coś. Za wszelką cenę coś zepsuć. To jest mój nowo odkryty sposób na wytłumaczenie zapicia. Kiedy alkoholika ogarnia spokój i zaczyna się cieszyć tym, co ma, to powstaje olbrzymie pragnienie, żeby to wszystko spieprzyć. Że normalne życie to jest nie dla nas. I to jest chyba to, o czym piszą znawcy, że jest to ta niesamowita chęć szaleństwa. Szaleństwo tej choroby. Paranoja tak naprawdę. Jest dobrze. Jest fajnie. Masz co jeść. Nie musisz chodzić głodny. Nie musisz kraść. Nie musisz kłamać. Nie musisz kombinować. Powinieneś być wdzięczny za to, że inni ludzie giną. Żyją w jakichś podłych warunkach. Ale ty nie. Ty byś chciał jeszcze wyżej. Jeszcze lepiej. Słuchajcie, dzisiaj byłem na spotkaniu. Siedziało obok mnie dwóch młodych facetów, którym tak naprawdę nic nie potrzeba już w życiu. To nie to, to im jest jeszcze źle. Jeszcze by chcieli lepiej. Jeszcze by chcieli więcej. A ja bym się chociaż zamienił na to, żeby być młodym, tak jak oni. Żeby móc chodzić bez kuli, bez bólu.
I nawet nie chciałbym ich tej cudownej sytuacji materialnej. Nie? Mogłoby tam nic nie być. Tylko żeby zdrowie było. Ale tam siedzieli też inni, którzy sobie myślą, po co ten Wiesiek tu przyszedł? Przecież on wszystko ma. Jeździ sobie fajnym samochodem, ma fajną dziewczynę, nie chodzi głodny. Teraz wyjedzie nad morze pomagać innym. To po cóż on jeszcze przychodzi na te mityngi? Czego mu źle? Ano przychodzi po to, tak jak ten przyjaciel, żebym nie zapomniał, kim byłem. Że tak naprawdę dzieli mnie jeden kieliszek wódki od tego, co stał tu na rogu pod kościołem. Nie? I jestem znowu w czarnej dupie. I tylko muł i wodorosty. Jeden kieliszek wódki. Chwila nieuwagi i jesteś w czarnej dupie. Pasuje wam taki scenariusz? Cała wasza mądrość, wszystkie te lata, na niektórych miesiące, nagle są nieważne, nie? A jak się napijesz, to to myślenie się zmienia o 180 stopni. Jak im dłużej nie pijesz, tym gorzej, nie? Chyba że ktoś tak wszedł na ten program. Teraz widzę, słuchajcie, zdarzają się takie cuda. Ludzie zapijają po jednym dniu. Po jednym dniu przestają pić i chcą ze sobą coś robić. Szukają rozwiązania. Kiedyś, po 8 latach, nie no, po 8 nie, po 5 chciałem przestać pić, a tu patrzę, nie mogę. <laughs> Robię wszystko, a tu nic.
Chodzę na mitingi, uzewnętrzniam się, a tu nic nie pomaga, kochani. I okazuje się, że to potrzebny jest jeszcze taki dar albo łaska Boża. Coś, co może, co pomoże nam. Co może nam pomoże. Już jest z tej strony dobrze. Kochani, dojechałem pod Lidla. Idę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Subskrybujcie mój kanał. Damy radę. 7 dni nad morzem. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, cześć. Niech was moc ma w swojej opiece.